Witajcie kochani widzowie, to ja wasz Michał i dzisiaj sobie zagramy w Plant versus. Zombies. Przepraszam, że tak się zakończył wcześniejszy odcinek, ale dzisiaj będą może trzy. O, tutaj, tutaj, tutaj. Spamimy ziemniaczki. Widzowie, dzisiejszy hashtag odcinka to ziemniaczki dla zasięgu tego filmu, bo cały czas nimi rzucamy. Odblokowaliśmy ziemniakową minę? Dobrze mówię? Czy nie? Chyba tak. Tak, potato mine. mine. No to tak, chyba tak. Set plant. Widzowie, oczywiście z, mm, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, kto jest nowy na moim kanale. A my już mamy kosiarki. Aż nawet nie zauważyłem. Przepraszam, że dalej ociągamy się na tych piętnastu minutach, ale no... Tak może to być. A, i teraz zamiast od razu stawiać groszka, postawimy sobie po prostu minę. I tutaj tak samo. Jeżeli zdąży się odnowić, ale tutaj chyba wolę już postawić tutaj tak. I zobaczcie widzowie, i mina wybuchnie. Dostaliśmy achievement, że mina wybuchła. Mina właśnie, dostaliśmy widzowie właśnie achievement, że daliśmy tą taką, no, no to co wybucha takie. Dobra, z kapelutkiem, yy, z kapelutkiem zombiaka może po prostu damy min-, minę. A tutaj już sobie dostawimy. I już rząd słoneczników mamy skończony. Dobra. O, tutaj coś się groźnego szykuje. Ziemniaczek. Postawiłem minę. Nie wiem dlaczego. Proszę państwa, czy damy radę? Dobra, nie wybuch. Tutaj taka mina sobie siedzi i czekasz, ktoś na nią wdepnie.
Szybko, jest. I od razu cherry, cherry bombę, cherry bombę już chciałem stawiać. Tutaj może jeszcze takie...
Brains.
Tutaj postawimy piękną bombę. Tutaj możemy postawić tak. Odblokowaliśmy, widzowie, jak to się nazywa? No to takie, no tego groszka, co tak zamraża po prostu. Dobra, mamy już dużo tych itemsów.
The zombies are coming.
Zbieramy na mroźną.
Brains.
Ale na razie tutaj... Gdzie ja postawiłem? No to... Hop. Według mnie, no w takiej fazie, gdzie jeszcze zombiaczki nie idą, najważniejsze są słoneczniki. Dobra, mamy już zamrożonko tam. A akurat dwa się tam pojawiły, więc subcio. Dobra, pozbierajmy, bo zaraz będzie następny wychodził. Więc szybko potrzebujemy jeszcze jednego. Jedno słoneczko, proszę. Jedno. Dobra, mamy to. Jeden słoneczniczek. I zbieramy. Bo już następny idzie i z kapelutkiem. Albo nie, tutaj mina. Mina.
Brains.
I zbieramy na słoneczniczka. Teraz na roślinkę. Dobra, bierzemy roślinkę tu.
Dobra, zbieramy szybko. O, co tutaj robi mina? Już powinna być dawno usunięta. I tutaj będzie główny piszuter, a tutaj będzie ten, o, ten piszuter będzie tutaj dowodził całymi piszuterami. Hop. O, tutaj jakiś idzie z pałeczką. Chce chyba oszukać, chce przeskoczyć. U mnie nie ma tak łatwo. Nie przeskoczysz od razu. Tutaj postawimy bombkę. Tutaj może jeszcze jakiegoś piszuterka sobie postawimy. Na, na, na. Tutaj następny. Tutaj następny. Tutaj następny. A, nie mamy pieniążków. Dobra, tutaj nic nie idzie, więc bierzemy tutaj. Wybieramy. Tutaj.
Ale mamy tych niebieskich piszuterków, że szok. Ziemniaczek. Mamy roślinę! Taką roślinkę, co zjada szybko. Wybieramy. Przetestujmy roślinkę. Ziemniaczka, to, to i może to. Dobra. Zobaczymy, jak ta roślinka tutaj w tej grze tutaj robi. Możemy na razie nawet zbierać na jednym słoneczniczku.
Are coming. Brains.
I jeszcze dwa.
Brains.
Razem będziemy mieli bardzo słabe zbiory, ale bardzo dużo tych takich roślinek różnych strzelających. No, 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 no. Ty, ty, ty. Dobra, szybko! Dobra, już minę. Tutaj dla, dla ciebie minę, a tutaj dla ciebie kuleczki. Albo nie, przetestujmy rosiczkę. Tak dla mnie to będzie rosiczka. Ta roślina, co tak zjada. To będzie dla mnie rosiczka. Czy ta roślinka musi jakoś strawić to? Czy co? Dobra. Tutaj. Tutaj.
I... Aha, czyli ona jakby zjada sobie tego zombiaka i żuje. Okej. To całkiem dobra roślina. Taka na blisko. Bardzo dobra. O, tutaj się zgromadziły. O, tutaj trzeba roślinkę postawić. To go zje w sekundę. Nie to! Zdążyliśmy akurat. A teraz tutaj stawiamy roślinki, a tutaj pociski. Czy zdąży przerzuć? Tutaj postawmy rośliczkę. Akurat. Dobra, teraz zbieramy na pociski. Lodowate.
Brains.
No tutaj to zaraz będzie. To i zaczekajmy chwilkę. O, i możemy postawić. A tutaj szybko, to jakiś ziemniaczek. O, dobra, możemy już w sumie tego ziemniaczka usunąć. I tak wygląda nasza baza przed, przed tym rozdziałem. A teraz szybko, tutaj roślina, roślina. Szybko, tutaj. Dobra, papa widzowie, widzimy się w następnym odcinku.